Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w piątym odcinku maratonu Hauli Mierzymy. Jest to już dzisiaj ostatni odcinek. Jakoś tak spodobało mi się to nagrywanie, także od razu na początku Was zapytam, czy Wam się podobało? Dajcie znać, czy chcielibyście częściej takie maratony. Przychodzę dzisiaj do Was z zamówieniem z Zary, ale jakoś tak mi się wydaje. Najwięcej podczas tego maratonu było zamówień z H&M-u i tak mi się coś wydaje, że najbardziej chyba jakoś, albo najwięcej rzeczy trafionych z H&M-u jest zazwyczaj. Ostatnie moje zamówienie z Zary to była jakaś kompletna klapa. <laughs> Zobaczymy, jak będzie tym razem. Pokładam tutaj bardzo duże nadzieje, bo jest w środku jedna rzecz, której jestem ogromnie ciekawa. Jest to spódniczka, tiulowa spódniczka, dodam Wam. Także zabieramy się za otwieranie. Zanim otworzę paczuszkę, od razu Wam, tak jak zawsze na początku dodam, wszystkie rozmiary, ceny ukażą Wam się na ekranie. Wszystkie linki, jakie tylko znajdę do ubrań, znajdziecie w opisie pod filmem. Otwieramy. Przepiękna bibułka. Chociaż bardziej mi się podobało, jak różowe wkładali. I otwieramy. O Jezu, teraz mi się przypomniało, że tu będzie sukienka. I to taka w kolorze miodowym. Nie wiem, <clears throat> co o niej myśleć. Przekonamy się razem, ale może od razu na samym początku ją rozwiniemy. Mam ją w rozmiarze M. Wygląda tak. Jest niesamowicie pognieciona. Jeszcze chyba nigdy żadna rzecz z Zary nie była aż tak pognieciona. I powiem Wam, że ta przesyłka bardzo długo do mnie szła. Mieli teraz gorący okres wyprzedaży. I to wszystko jest chyba, powiem tak, na szybkiego pakowane. Tutaj taki fajny ściągacz ma przy rękawku. Tutaj cała sukienka jest tak jakby z bawełny, a to jest takie bardziej śliskie. Nie wiem, nie znam się na materiałach. Ma fajne kieszenie. I one też są z takiego materiału właśnie jak ten ściągacz przy rękawku. No zobaczymy. Myślałam, że będzie troszeczkę jaśniejsza. Tutaj mamy taką bluzeczkę. Mam ją w rozmiarze L. A dlaczego ja wzięłam L?
A, chyba nie było w mniejszym rozmiarze, a byłam jej bardzo ciekawa. Ale wydaje mi się strasznie duża. Ona chyba na Wojtka będzie dobra. <laughs> Wojtek siedzi tu koło mnie. Chciałam, żeby usiadł i od razu na bieżąco zobaczy rzeczy, które przymierzam. Te rękawki są ciekawe, bo są takie po prostu obcięte. Strasznie mi się to podoba. Ale ogromna. No i taka odcięta jest tutaj przy dole. Taki niby ściągacz chcieli zrobić, ale zostawili takie obszycie. Fajnie. No i ta moja spódniczka, której tak ciekawa jestem. Wzięłam ją w rozmiarze M. I tak się prezentuje. O Boże, jaka ona jest wąska w talii. Przecież to ona będzie na moją córkę, na Monikę. No gdzie to M-ka? Nie wejdę w nią. Ale jest śliczna, taka plisowana. Tutaj przepiękny tiul, takie kropeczki na wierzchu. No ślicznie wygląda, ale ja naprawdę nie wiem, czy ja w nią wejdę. Ale poczekajcie, ten zamek ma być z boku. O, no zobaczymy. No przecież M-ka powinna być dobra na mnie. Może będzie. Kolejną rzeczą jest taka oto koszulka w rozmiarze M. Wiem, że była bardzo tania, z takim motywem znaczków z Paryża chciałam powiedzieć, ale tu widzę też Statuę Wolności. Po prostu znaczki z całego świata. No zobaczymy. Jest bardzo cienka, bardzo lekka, ale przyjemna w dotyku. I ostatnią już rzeczą jest to taka bluzeczka, sweterek, można powiedzieć, w rozmiarze S. Ale zobaczcie, jaka ciekawa. Tutaj przód i tył taki prosty, ale te rękawki są niesamowite. Tu od góry takie szerokie, pufiaste, a tutaj zwężają się ku dołowi. No tak mi się to spodobało. Jestem niesamowicie też tej bluzeczki ciekawa. Bardzo mi się podoba. No dobra. To zabieramy się za mierzenie. Chyba zacznę od tej spódniczki, bo jestem taka jej ciekawa. Założyłam spódniczkę i tak szczerze powiem, że wyobrażałam ją sobie troszeczkę inaczej, ale chyba jest całkiem niezła, nawet jak inaczej wygląda niż myślałam, że będzie. Zobaczcie sami. Tak się prezentuje. Zostawiłam ją z tą koszulką, ok. Monika mi tutaj podpowiedziała, że całkiem fajnie wygląda. To razem. Myślałam, że będzie trochę krótsza.
Ale zobaczcie, jednak mam taką talię. <laughs> Jednak weszłam. No i co, kochanie, myślisz o tej spódniczce?
Nie lubię czarnych.
No. Podoba Ci się taki krój, taki styl?
Nie, stara baba wygląda.
<laughs> No weź. Ale Wojtek skwitował. A mi właśnie się ona podoba. Czekajcie, podwyższę Was. Całkiem fajna. No zobacz. Jakieś obcasy? Naprawdę fajna chyba. Tak jak zawsze bardzo Was proszę o komentarze, co myślicie? Wojtka zdanie oczywiście się liczy. Ale ja poczekam, co moje widzki powiedzą. <laughs> I zakładam kolejną rzecz. Założyłam teraz tą sukienkę miodową. Monika, jak mnie zobaczyła, powiedziała od razu: w twoim stylu, mama, sukienka. A co ty, kochanie, powiesz?
Nie wiem.
Rękawki ciupkę może przydługie są, ale odrobinkę. Bardzo jest wygodna, kieszenie ciekawie wyglądają.
Chyba nie ten kolor.
Nie ten kolor, właśnie Monika mówi, że to fajny. Czy mi żółte włosy się robią przy takim kolorze? Monika, co myślisz? Nie?
Myślę, że wybierzesz inną rzecz.
Tak?
Zawsze.
Jak będzie wisieć, to zawsze inną. No na pewno jak będą wisieć teraz te rzeczy w szafie, to na pewno wybiorę tą spódniczkę, którą przed chwilą mierzyłam. Ja chcę ją. <laughs> Wojtek kręci głową, mi się ona naprawdę spodobała. Dobra, tutaj też, zresztą przy wszystkich rzeczach piszcie, co myślicie, a ja zabieram się za bluzeczki. Założyłam tą koszulkę w te znaczki. Tak się prezentuje. I co, kochanie, myślisz?
<laughs> Nie wiem też.
Można sobie tak tutaj ją...
No ładna chyba.
O. No bo chciałabym jeszcze jakąś koszulkę, ale nie chcę już takich zwykłych. Chcę, żeby były chociaż trochę inne, a ona była bardzo tania. Już teraz nie pamiętam, tam na początku filmu Wam się cena pokazała, ale ona chyba była za 3,99, o ile dobrze pamiętam. No więc cena praktycznie jak za taką jednolitą koszulkę, a jednak jest taka trochę inna. I takim, teraz mi się ten materiał wydaje taki trochę, jak ja to mówię, zużyty. <laughs> I to mi się właśnie podoba w niej. I co? Decyzja?
Może być.
Może być. A fajnie jak jest ułożona, czy fajnie jak jest tak wyjęta?
Chyba tak dobrze.
Taka zwykła, ale fajnie, z tymi spodniami właśnie śliskimi mi się ona podoba. Taką fajną stylówkę robi, nie?
No, świetna stylówka.
<laughs> Wojtek się zawsze śmieje, jak ja tego słowa używam. Dobra, to zakładamy teraz może tą wielką koszulkę. No to założyłam tą ogromną koszulkę, kochanie.
Wygląda jak moja.
<laughs> Jakbym Wojtka bluzkę założyła. No ja tak się śmiałam, że na ciebie ona bardziej będzie. No akurat do czarnych spodni fajnie, ale chyba mam ładniejsze, nie? Co myślisz?
No będę ci pożyczał.
No bardzo mi się podoba, no ale te rękawki mi się podobają, że takie ciachnięte. Zobacz. I tak jeszcze się tutaj strzępią.
No będę ci pożyczał, mówię.
Monika, co myślisz? Taka sobie. Taka sobie. Dobra. No ale kurczę, coś ma, no. No nic, dobra. <laughs> Znów się kręcę. Założę teraz ostatnią rzecz. Ten taki sweterek, bluzeczkę, tą beżową. Z tymi rękawkami. Jestem taka ciekawa. No to jest bluzeczka. Nie wiem, czy jakoś tak blado w niej nie wyglądam. Tak się prezentuje. Ciekawa, nie? Te rękawki fajne. I tutaj może na ten rękaw jakąś bransoletkę. Co myślisz? No patrz, Wojtek patrzy i nie wie. Zamurowało go, chyba taka fajna jest, co?
Nie wiem.
<laughs> Ale wiecie co, im więcej ja tych rzeczy zamawiam i pokazuję się Wojtkowi, tym on się chyba zrobił bardziej wybredny, nie?
No.
Zaraz mi powie, ładniejsze masz w szafie. No, te rękawki ślicznie wyglądają. No taka zwykła, niezwykła.
No.
No to dla mnie czy nie dla mnie?
Zależy za ile.
Nie pamiętam. Na początku filmu widziałeś. <laughs> Nie, do tej bluzki chyba nie pasuje. Albo... Zawsze mi pisałyście przy takich właśnie bluzeczkach, żeby je włożyć w spodnie. Ja mówiłam, że ja tak nie noszę. Ale może? Nie, mi chyba bardziej wyjęte pasuje, nie? Ja się naprawdę tak źle czuję. Nie, musi być wyjęta. Dobra, po prostu wy mi napiszcie, <laughs> co myślicie. No i tą oto bluzeczką zakończamy maraton hauli mierzymy. 5 odcinków za nami. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało. I mam nadzieję, że dacie łapki w górę. I zapraszam oczywiście, jeszcze cały czas się przyglądam tej bluzce, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Teraz będzie kolejnym filmem vlog. Dzisiaj właśnie go zaczęłam nagrywać, także takie przebitki z dzisiejszego haulu z Zary też będziecie tam mieć. Także bardzo Wam dziękuję. Pa! Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na koniec jeszcze niespodzianka. Wojtek chciał zobaczyć, jak wygląda w tej szerokiej koszulce. No trochę za krótka. <laughs>
Za krótka. Się naciągnie i będzie dobre.
Teraz wstęp. No i nie rozcięłam sobie tych tutaj paseczków. Możesz mi je... O dobra.